Dawaj, dawaj, Krzychu, dawaj.
Wiesz co, biegam od 17 roku życia.
To jest na pewno 42?
Już niedaleko do szczytu.
Martyna z Krzysztofem będą się ścigać. 3, 2! Jesteś gotowy?
Nie.
1, start! Co to za eleganckie buty zakładasz?
A takie na imprezę dzisiaj.
43.
Ściągnij skarpetę, no.
Skarpeta oczywiście. To glamowe te buty są.
No wyglądają takie nawet stylowo fajne.
A, okej.
O, tak teraz.
Bardzo szybkie są.
Szybkie?
No.
Szybko się porusza?
No.
Staniesz trochę na jednej nodze i spróbujesz, no tą sobie delikatnie, tak jakby z tyłu, tak.
Aha.
O, tak.
Mhm.
Tu kolanko sobie ugnieć trochę i z tej prawej nogi, tak jakby chciał się odbić trochę do przodu i przykładać do tego drugą nogę. Łatwiej będzie to w
To ile się trenuje?
W sezonie przygotowawczym 6 dni w tygodniu, po 2-3 treningi dziennie.
Dziennie.
Dziennie. Idę w góry, to idę czasami na 5 godzin. Po południu mam jakąś siłownię, 1,5 do 2 godzin i wieczorem stabilizacja pół godzinki, więc pół dnia jestem na treningu.
Podstawy ogarnięte?
Tak, no już wszystko wiem.
Wystarczyła minuta. Mocno na rękach się wesprzeć. Dobra, więc teraz idziemy w torach. Kolanka ugięte.
Jak to nartach po prostu?
Dokładnie, jak na nartach. A tory wjechałem.
Okej, a jak mam hamować, jak będę chciał zwolnić?
Samo wyhamuje się, będziemy mieć pod górkę.
Nie wiem, czy ta odpowiedź mi się podoba, wiesz? Dobra, to jak
Nie ma hamulców.
To są te tory, jak mówiłeś, tak?
Tak, to są tory. Do stylu klasycznego.
Klasycznego. A można sobie tam też jechać bez torów.
Można.
Okej. Ścigamy się! Wygrałam chyba.
Czym się różni taki topowy zawodnik w biegach narciarskich od słabszego zawodnika?
Na pewno dużą rolę odgrywa technika. Im masz ją lepszą, tym jest ci łatwiej pokonać trasę, mniej się męczysz, tak?
Mhm.
Sprzęt odgrywa też bardzo dużą rolę. Jeżeli masz narty dobrze nasmarowane, to ci jest lżej pobiec. Też kwestia treningu, dobrania treningu. Czy znasz swój organizm, czy trener zna twój organizm.
No bo ty biegasz bardziej długie dystanse.
Tak.
Czy to jest kwestia, nie wiem, predyspozycji twojego organizmu, czy tak po prostu bardziej lubisz?
Dokładnie, to jest kwestia, to są predyspozycje.
Predyspozycji.
Moje włókna mięśniowe przy sprinterach są szybko kurczliwe, a moje są jakby wolno, tak?
Mhm.
Mam bardzo dobre parametry krwi, wysoką hemoglobinę, która pozwala później na bieganie dłuższych dystansów.
Czyli w pewnym momencie życia sportowca idziesz na jakieś badania i mówią ci, ty będziesz w stanie na światowym poziomie robić to, to, to i to, a tamto raczej sobie odpuść. Tak to wygląda, <laughs> czy...
Dokładnie. <laughs> Robi się badania wydolnościowe, pokazują parametry, tak? Czy się nadaje do tego, czy nie. No są też zawodnicy, którzy nie mają zbyt dobrych parametrów, tylko gdzieś tam są tak uparci, chcą, starają się po prostu za wszelką cenę treningiem nadrobić. Są w stanie tym nadrobić, ale nie każdy.
A, rozumiem.
Także bardziej jednak trzeba mieć to coś po prostu w sobie. Dla amatora styl klasyczny jest zdecydowanie łatwiejszy od stylu dowolnego, ale myślę, że spróbuję styl łyżwowy też.
Tak? No dobrze.
Jak się z tym czujesz?
No nie wiem, ja się jakoś nart strasznie nie boję tak długo, jak nie jest bardzo stromo, nie? Więc to jest okej.
Ale bardzo stromo jest dla ciebie, jest bardzo niska.
Bardzo stromo w moim świecie to jest niewielka górka.
<laughs> Tam było bardzo stromo dla ciebie.
No tak.
<laughs> Nie hamuj! Krzysztof już zdążył sobie poćwiczyć, więc teraz Martyna z Krzysztofem będą się ścigać. Krzysztofa mamy po lewej stronie w niebieskim na torach, Martyna po prawej w czerwonym, białym w dowolnym stylu. Kto wygra? Piszcie w komentarzach, kto myślicie, że wygra. 3, 2, 1, start! Kibicujcie w komentarzach. Martyna na razie w pierwszym miejscu. Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, Krzysiu, dawaj! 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 Dawaj!
Finisz masz na górze!
No, mała różnica była.
Super. No tak.
Ledwo, ledwo, no ale troszkę szybciej. Trochę jest niezadowolenie, nie? Drugie miejsce tylko.
Ale jest podium.
Ale podium.
Jest podium.
I jestem zadowolona, aczkolwiek przeciwnik nie był łatwy. Musiałam trochę powalczyć z nim.
Fajna zabawa, naprawdę. Bardzo biegi narciarskie. Polecam spróbować. Nie jest trudne.
Krzysiu i Martyna sobie biegną na nartach, a mnie wzięli jako serwis łumenkę. I mam ich smarować narty. Jest siła.
Kiedy masz najbliższy start?
Najbliższy start mam w czwartek. Bieg na 10 km techniką dowolną, łyżwową.
Okej. Dobrze, będziemy kibicować, a potem jeszcze biegniesz 30?
Potem mam sztafetę w sobotę, 4 razy 5 km i być może na sam koniec, jeżeli będę w stanie, będę miała siłę, 30 klasykiem.
Aha. Okej. No to kibicujcie, nie? Trzymajcie kciuki.
Zuza, chciałam Cię serdecznie pozdrowić. Wiem, że uwielbiasz tą oto dwójeczkę. <laughs> Serdecznie Cię pozdrawiam.
Pozdrawiamy Zuzę, siostra twoja, tak? Pozdrawiamy. Pozdrawiasz, Kasia? Czy nie pozdrawiasz?
Pozdrawiamy, cześć Zuza.
Pozdrawiasz.
Co tam u ciebie?
<laughs> Co tam u ciebie, no? Napisz.
<laughs> Przygotowujesz się do egzaminów do szkoły teatralnej chyba, tak?
A, no to powodzenia.
No to gambatę.
Trzymamy kciuki. Trzymamy kciuki. Ganbatte.
Dzięki.
Dziękujemy bardzo. Cześć, papa.
Hejo, papa, do zobaczenia.
Trzymaj się, do zobaczenia.
Bo oni tak sobie jeżdżą, a ja muszę za nimi lecieć i nagrywać pod górkę. Jezu.